Nazywam się Anna Kozicka, pracuję w zawodzie już od ośmiu lat. Moim konikiem i taką główną dziedziną, jeżeli chodzi o nauczanie języka angielskiego, to nauczanie najmłodszych dzieci i szukanie pomysłów, jak nauczać dzieci, żeby nauka była przyjemna, efektywna i odbywała się w takiej właśnie super atmosferze przyjaznej dzieciom. Jako bardzo osoba szukająca wyzwań, kilka, kilka lat temu zdecydowałam się na dość spontanicznie właśnie na przeprowadzenie kilku sesji. Nawet sama się wysłałam za granicę, żeby nikt nie wiedział, <laughs> jak nie wiedział, jak wyjdzie. I prowadziłam kilka sesji na temat nauczania dzieci, czerpiąc z mojego własnego doświadczenia na moim podwórku. I z biegiem czasu zaczęłam patrzeć z dużą refleksją na, na moje poczynania spontaniczne i stwierdziłam, że jednak no, nie są na zadowalającym poziomie i już byłam na, szłam w kierunku zakończenia tej, tej przygody z byciem trenerem <laughs> samozwańczym, gdy pojawił się projekt Akademia Trenera i, i Grzegorz na jednej z konferencji zachęcał mnie do wzięcia udziału. I oczywiście stwierdziłam, no dobrze, to ostatnia szansa, może, może jednak coś z tego będzie, może, może się nadaje, może będę chciała jeszcze w tym kierunku iść. No i jestem. I po kilku ładnych miesiącach ciężkiej pracy na, na naszym kursie, który składał się, na który składały się różne sesje metodyczne, czyli jak szykować, jak szykować szkolenia technicznie, technologicznie i jak to tak naprawdę wygląda od, od strony roboczej oraz tak naprawdę co teraz jest modne, co jest na, na topie, jakie są nowe trendy w nauczaniu, gdzie tego szukać, gdzie szukać informacji, nie tylko czerpać z jakichś takich reliktów <laughs> z lat siedemdziesiątych, tylko i z biegiem czasu, i z biegiem rozwoju mózgu, tak, informacji dotyczących pracy mózgu, czyli neurodydaktyka to jest tak naprawdę teraz chyba najbardziej um, chwytliwe oraz y, wiarygodne i pomocne i potrzebne przy pracy y, w szkole, szczególnie z dziećmi. To jest niesamowite. Właśnie samo tworzenie prezentacji, szukanie metafory, czyli spójności, żeby całość zamykała się w taką super klamrę, to się, ja to tak nazywam rekapitulacja, czyli wychodzę od czegoś, całość tak naprawdę to się w kółeczku ze mną krąży i tym się zamyka. I wtedy osoba oglądająca, czerpiąca wiedzę, widzi tak naprawdę sens, widzi, widzi te, jak to kółeczko krąży i jak wiedza się, prawda, domyka, zamyka i, i rozwija. I widzi sens w ogóle wytrzymania na takiej sesji i ma ochotę tak właśnie wytrwać i dowiedzieć się więcej. Czyli sam właśnie etap tworzenia. I teraz właśnie tak zaglądam na te moje stare Stare sesje, które kiedyś prowadziłam i, i to, co teraz tak naprawdę nauczyliśmy się na, na kursie i te sesje, które przeprowadziliśmy tutaj na, na, na roboczo, to skromnie mówiąc, <laughs> widzę, widzę postęp i naprawdę dużo, dużo, dużo pracy i, i jestem wdzięczna, że, że, się, że, że wzięłam udział i podjęłam się tego wyzwania, bo widać efekty.